Jak myślicie, czy jesteście teraz szczęśliwi, czy może jednak czegoś żałujecie? Otóż przed takim problemem musiała stanąć Nicole w odcinku Wybór, który to nam pokazał wszystkie konsekwencje jej błędnych decyzji. I ogólnie ten odcinek daje nam naprawdę dużo do myślenia oraz pokazuje nam, co się działo w głowie Nicole w momencie jej słabości. Tak więc dzisiaj sobie przeanalizujemy odcinek Wybór, gdyż to właśnie on jest tym odcinkiem, który mówi nam, dlaczego rodzinka Wattersonów mimo naprawdę wielu problemów wciąż pozostaje razem. Rodzinka Wattersonów ma naprawdę wiele problemów, a takim największym z nich to jest to brak pieniędzy, który jest spowodowany tym, że Richard nie chce pracować, a raczej według odcinka Praca to on po prostu nie może pracować, gdyż pracując on całkowicie potrafi zniszczyć miasto, wykonując taką prostą czynność jak dowożenie pizzy, przez co utrzymanie ich rodziny jest na głowie Nicole. I musiałem ten kontekst wam nakreślić, żebyście lepiej zrozumieli całą sytuację Nicole, którą za moment zobaczycie właśnie w odcinku Wybór. Cały ten odcinek jest nam pokazany z perspektywy Nicole, przez co też możemy lepiej się wczuć w jej sytuację. Zaczyna się on od tego, że Gumball z Darwinem oraz Anais krzyczą, że chcą jeść, a Richard zamiast ich uspokoić, to zaczyna ich podpuszczać, żeby oni zaczęli krzyczeć głośniej, gdyż on następnie stwierdza, że Nicole lepiej pracuje pod presją. No i wiecie, nie dość, że Nicole musiała cały dzień przepracować po to, żeby oni w ogóle mogli kupić to jedzenie, to na dodatek to ona musiała je jeszcze zrobić, a temu wszystkiemu towarzyszyły krzyki Gumballa oraz reszty, więc Richard zamiast jej pomóc to jeszcze bardziej przeszkadzał, gdzie tak naprawdę to on miał cały dzień na to, by przygotować coś do jedzenia.
Potem o godzinie dziesiątej robię tak.
Żeby tego było mało, to on jeszcze na dodatek rozproszył Nicole, przez co ten ich cały obiad się podpalił. Więc nie dość, że ona miała tutaj wszystko na swojej głowie, to finalnie przez swoją rodzinkę to wszystko zostało zniszczone. Przez co to też Nicole doprowadziło do takiego momentu, kiedy to ona zaczęła się nad tym zastanawiać, czy czasem nie popełniła jakiegoś błędu w swoim życiu, który to właśnie on sprawił, że w taki sposób wygląda jej codzienność. I to myślenie doprowadziło ją do dnia, kiedy ona się zakochała w Richardzie. I w tym miejscu ona zaczęła się zastanawiać nad tym, co by było, gdyby ona by się nigdy w nim nie zakochała. I to jej myślenie pokazuje nam kilka ciekawych scenariuszów, które to tak naprawdę są co rusz gorsze od swoich poprzedników. Wszystko zaczyna się od scenariusza z rodzicami, którzy to chcieli wysłać Nicole na turniej karate. Jednakże to nie to w tym wszystkim jest najważniejsze, a to, że oni chcieli, żeby ona była po prostu idealna oraz najlepsza we wszystkich możliwych dziedzinach. Jednakże przez to, że oni utknęli w korku, to przez to też Nicole nie mogła na te zawody dojechać, przez to też finalnie spotkała Richarda. Jednakże pierwsza opcja tutaj zaczyna się od tego, co by było, gdyby Nicole jednak by dotarła na ten konkurs karate. No i wtedy ona w zasadzie staje się po tym konkursie najlepsza we wszystkim. I to ją doprowadza do takiego stanu, że ona jest totalnie bezlitosna oraz totalnie nieczuła dla innych, w zupełności tak samo jak jej rodzice. Jednakże przez to, że ona w tej wizji dąży do spełnienia oczekiwań swoich rodziców, których to tak naprawdę nie da się spełnić, gdyż oni zawsze chcieli, żeby ona była we wszystkim najlepsza, przez to to też prowadzi ją do tego, że ona cały czas się pnie na szczyt, aż do momentu, kiedy ona zostaje imperatorem, który to finalnie zostaje obalony przez niezadowolony lud. Tak więc pierwsza wizja kończy się wiadomo w jaki sposób. Kolejna wizja mówi nam o tym, co by się stało, gdyby Nicole wyszłaby za Banana Boba. Według tej wizji Nicole może i byłaby szczęśliwa u boku Banana Boba, A przynajmniej przez pewien czas, jednakże cały czas ona by przy nim była, mimo tego, żeby czuła, że wcale do siebie nie pasują. Do tego ona totalnie go nie rozumiała, gdyż on wszystko mówił za pomocą słowa banan. I w tym miejscu przypomina mi się drugie żółte stworzenie, które naprawdę uwielbiało banany. Jednakże to jest banan, a to jest minionek, tak więc takie połączenie mogłoby się źle skończyć. W każdym razie powróćmy sobie do Nicole. Przez to, że Nicole nie mogła go opuścić w tej wizji, gdyż on ją naprawdę bardzo kochał, to ta jego miłość spowodowała finalnie, że Nicole totalnie oszalała. I mimo tego, że nagle zaczęła rozumieć to, co mówi Banan Bob, to ona finalnie przemieniła się w jego większą wersję. Więc tak naprawdę w tej wersji Nicole nie dość, że tkwiła w nieszczęśliwym związku, to do tego finalnie całkowicie oszalała. Następna wizja dotyczy Harolda. W tej wizji Nicole jest od samego początku krytykowana, po to, żeby ona miała całkowicie zaniżoną samoocenę. Po to, żeby następnie ona chciała robić wszystko, co jej powie Harold. Tylko po to, żeby zyskać od niego nieco atencji. Jednakże jego plan zakładał, że on zawsze będzie nią manipulował i co rusz coś mu się będzie w niej nie podobało. Przez co też Nicole nie będzie wiedziała, co ma zrobić. Przez co też zawsze będzie się go pytała o zdanie. A jak się go nie zapyta o zdanie, to ten ją skrytykuje. Jak to właśnie było w przypadku welona ślubnego. Że mimo tego, że ona chciała mieć go zawieszonego w tył, to on jej powiedział, że ona dużo lepiej wygląda, jak ona ma ten welon przewieszony do przodu. W każdym razie ten związek doprowadził do tego, że ona musiała przejść całą masę operacji plastycznych, po to by się przypodobać Haroldowi. Jednakże on nigdy tego nie doceniał, co ona dla niego robiła, tylko wciąż ją w kółko krytykował. Choćby nawet za to, że ona specjalnie dla niego zrobiła sushi, a ten jej wtedy powiedział, że ono jest za zimne, gdzie no jakby nie patrzeć, to sushi jest zimne. Finalnie to się kończy tym, że Nicole przechodzi przez totalne załamanie nerwowe, które prowadzi ją do tego, że ona podpala ich dom. Oraz też tutaj do końca nie wiadomo, co ona zrobiła Haroldowi. Ogólnie związek z Haroldem kosztował ją nie dość, że zdrowie psychiczne, to do tego również wygląd, gdyż to właśnie dla niego ona poddała się szeregowi operacji plastycznych, a finalnie i tak ona została zamknięta w więzieniu. Kolejna wizja pokazuje nam, co by się stało, gdyby Nicole zatrzymałaby się i wysłuchałaby następnie pana Smola. A skończyła się ta wizja tym, że ona wylądowała na cmentarzu, gdyż tak jak ona mówi w tym odcinku, wymiana lekarza na terapię przytulaniem jest totalnie bezsensowne, ponieważ wtedy szybciej się roznoszą bakterie, a poza tym to w jaki sposób przytulanie miałoby leczyć. Dlatego też ten wybór jest przez nią odrzucany. Następnie Nicole spotyka ludzi na motorach, którzy jej proponują, że oni ją podrzucą, ale też oni jej mówią, że oni nie mają żadnego dodatkowego kasku, przez co ponownie my tutaj możemy zobaczyć nagrobek, gdyż motor to jednak jest środek dosyć szybkiego transportu i już w przypadku rowerów oraz hulajnóg przydaje się kask, gdzie no jakby nie patrzeć, to te przedmioty jednak jeżdżą znacznie wolniej niż motor. Dlatego brak kasku na motorze może spowodować dużo większą szansę, że właśnie ona wyląduje na cmentarzu. Następny wybór jest nieco inny, gdyż pokazuje nam tutaj to, że Nicole nie chce nadepnąć na motyla, co to moim zdaniem ma nam tutaj sugerować to, że motyl żyje bardzo krótko, jednakże i tak przemienia się z poczwarki właśnie w pięknego motyla, przez co też trzeba korzystać z życia. Jednakże tutaj ona go jednak połyka, co to powoduje, że do niej podbiega pan Small z tym właśnie jego rzekomo leczniczym uściskiem, o którym to mówiliśmy wcześniej, i ona w tym scenariuszu ląduje w tym samym miejscu, co w trakcie uścisku. A jak chcecie ode mnie dostać uścisk dłoni prezesa, to zostawcie pod odcinkiem subskrypcję oraz łapeczkę w górę. Kolejna wizja doprowadza nas do spotkania Nicole z Richardem, które to spotkanie finalnie przemienia się w retrospekcję, która nam pokazuje ich późniejsze wspólne życie, które to w zasadzie jest szczęśliwym życiem. I mimo że to tutaj wygląda tak, jakby to Nicole spotkała właśnie tutaj Richarda po raz pierwszy, to jednak oni znali się dużo szybciej, gdyż Nicole już wcześniej w szkole broniła Richarda przed innymi osobami ze szkoły. Ta ich kompilacja, która pokazuje nam rozwój ich związku, pokazuje nam również to, że oni razem ze sobą byli szczęśliwi, mimo tego, że oni oboje opuścili swoje rodzinne domy. To widać tutaj to, że to była ich decyzja, a przynajmniej w przypadku Nicole, gdyż to właśnie jej mama tutaj płacze, za to ona tutaj wygląda na stanowczą osobę, która to właśnie podjęła jedną z ważniejszych decyzji w swoim życiu. I to nam pokazuje, że mimo tego, że Nicole wybrała bardziej skromne życie, to tak jednak w tym przypadku ona założyła swoją własną rodzinę, która to nieważne co ona robiła oraz jak to jej wychodziło, to oni tak ją uważali za ideał, nawet jeżeli coś jej nie wychodziło. Finalnie mimo skromnego życia, to Nicole miała mnóstwo radości ze swojej rodziny i w końcu mogła poczuć, że to ona podejmuje własne decyzje, a nie jak w każdym poprzednim przypadku, to ktoś za nią chciał podejmować decyzje lub mówić jej, jak ona ma żyć. Dlatego też Nicole pod koniec tego odcinka zdaje sobie z tego sprawę, że jest naprawdę szczęśliwa ze swojego życia, mimo tego, że inne osoby z jej rodziny nieraz wchodzą jej na głowę. To jednak ona uważa, że w życiu popełniła słuszny wybór, pozostając z Richardem i swojego życia by nie wymieniłaby na nic innego. W taki sposób wygląda analiza odcinka Wybór, czyli jednego z najważniejszych odcinków Gumballa, gdyż to on nam pokazuje, dlaczego rodzinka Wattersonów zawsze trzyma się razem i razem stawia czoła różnym problemom. Dajcie znać, czy według was Nicole postąpiła słusznie, pozostając przy Richardzie, czy jednak jakiś wybór powinna ona w swoim życiu zmienić. Jestem ciekawy, co wy o odcinku Wybór myślicie. Dajcie znać w komentarzach oraz też zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.